No witam. Znowu niespodzianka się trafiła. Pompa hydrauliczna do podnośnika. Nowoki, widać tu dwurzędowe łożyska igiełkowe, uszczelniacze mosiężne. Nie wiem, ja mogę tutaj chrzanić głupoty, bo się na tym dokładnie nie znam. Wiem tylko tyle, że ta pompa nie podawała ciśnienia. Tutaj jest króciec, gdzie dawało ciśnienie na siłownik, więc powiem szczerze tak, pozalawszy ssącego wejścia pompy, no to mieszało i przerzucało w środku. Czyli ona podnosiła, ale nie z taką siłą. No, patrząc na te podtarcia, chyba wiek zrobił swoje. Powiem szczerze, nie znam się, ale nie mam nic do stracenia, bo albo kupię inną, albo spróbuję coś z tego zrobić. Tym się dzielę. Teraz tak. Łożyska igiełkowe tu widać. Gładzie są już podtarte. Naprawdę 2,5. To są takie igiełki 2,5 na 1,30 chyba 8. 138. Dwurzędowe. Nie wiem, od czego ta pompa, tak szczerze powiedziawszy, jest. Jednak chyba skrzynia jest albo z Ił, albo Lublin. Namocowana na sztywno z przystawką. No i wpadłem na taki pomysł po rozebraniu tego wszystkiego, że doleganie tych elementów i tych, bo tu przychodzi, te przychodzą z tej strony, te przychodzą z tej, po prostu nie było tego uszczelnienia, to się już podpracowało i po prostu ona mieszała. Co wymyśliłem? Nie mam, jeszcze raz powiem, tym się dzielę. Nie jestem pompiarzem w ogóle, to jestem początkujący, raczkujący w tym wszystkim. Wymyśliłem tak, że trzeba to ściaśnić, żeby te przylgnie, ta przylgnia i ta przylgnia tutaj była większa. Tu się nic nie dzieje. Widać te zużycia. Czy widać tu zużycia? No są jakieś, ale powiem szczerze, były luzy około pół milimetra. Więc wymyśliłem coś takiego, że po prostu podtoczę tutaj obudowę pompy, żeby było większy docisk, nacisk na te uszczelniacze, jak ja to wszystko złożę. Zbiorę troszeczkę więcej niż pół milimetra, około 0,7. Tu już jest drugie toczenie, ale to tak po troszku. Ustaliłem odległości te same, tak żeby nie brało żadną stroną więcej lub mniej. O, może to włączę.
Tak się to zachowuje. Tak to zbiera. Więc chcę to zebrać, żeby... Dobra, idziemy dalej. Powtarzam, nie jestem pompiarzem, jestem hobbystą, ale próbuję różnych rzeczy, żeby później po dociśnięciu tego elementu zewnętrznego pompy, tu są uszczelniacze, o-ringi i tak dalej, po prostu te elementy, ten i ten, zacieśnił się na tyle, żeby dolegał bardziej. Nie wiem, czy ja zbiorę, nie będę się bawił w zbieranie gładzi, tu robienie gładzi, żeby to dolegało, bo jest to wypracowane, nie chcę, nie będę zamieniał stronami, jedynie docisnę. Powiem szczerze, taki mój pomysł, że pod wpływem pracy, na przykład tu jest dwójka, czyli tu, i tu jest dwójka, czyli tu. Jeśli to choćby było nawet za ciasno tutaj, to pod wpływem oleju pracy, wolnej pracy, bo to chcę uruchomić na sucho, zanim założę na przystawkę, po prostu to się mi dopracuje jeden element i drugi. Każdy się dopracuje, zbierze ten nadatek ewentualnie. Może źle myślę, ja się nie znam na tym, po prostu się nie znam. Esy to moje hobby. Natomiast przyszła taka potrzeba, no i to zrobię. Pompa jest, powiem szczerze, jeszcze raz wracam, dziwoląg. Nie widziałem takiej potężnej pompy. Być może, że to jest od łaza, może od czegoś. Nie wiem, nie wiem. Ma tutaj, o, jak popatrzycie sami, to mnie też zastanawia. Podłechtane wałeczki, prowadzenie tutaj na tych kołach zębatych. No były już takie luzy, że podłechtało tutaj po prostu gładź aluminium obudowy tej pompy. Nie wiem, bo ona pracuje po zewnętrznej, tak jak większość. Nie wiem, ale tak się spotkałem w esach, co stosowałem. Czy to na przykład, jak ja to uszczelnię, obniżę, docisnę, czy dalej nie będzie ona, na pewno wydajność się zwiększy, ale czy ona będzie dalej pracować, tego nie wiem. Dlatego takie ciekawostki, tym się dzielę. Nie wiem, nie było tabliczki, nie wiem od czego to jest kompletnie. Jest potrzeba chwili, żeby to zrobić.
Podejrzewam, że wydajność jest zarąbista, no patrząc na to wszystko, no to jest potężne. No to jest potężna obudowa, potężne, potężne środki. Jeśli chodzi o prowadzenie igiełek, to samo, potężne. Jeśli chodzi o tutaj o te zęby współpracujące jednego i drugiego wałka też. No tylko powiem szczerze, założę nowe igiełki. Być może one no też są zużyte. Coś to poprawi, ale też się obawiam, że jeśli tu założę nowe igiełki i tu nowe igiełki, to to zazębienie, które tu pracuje po zewnętrznej i tu po zewnętrznej, a od tej strony właśnie tego wałka jest najbardziej podtarte, to ono mi odejdzie od tej obudowy i ta wydajność być może spadnie. Nie znam się. Tak kumam, bo tak kumam. Czy to jest prawda? Zobaczymy. Podzielę się, jaki będzie efekt. Czy to da efekt. Nie mam nic do stracenia plus czasu na to, by poświęcić. Myślałem o jednym, żeby zdobyć tutaj 2,7, 2,8, 27, 28 igiełki na całej długości. No nie ma. Nie ma. Są dostępne takie, jakie tutaj było zastosowane, czyli te igiełki, podwójne rzędy wypracowane. Zobaczymy. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Powiem szczerze, tutaj jestem raczkujący totalnie, nie wiem, tak wpadłem na pomysł, może się uda, może coś uratuje, może w esioku, jak to wszyscy mówią, bo to dotyczy ciągniczka robionego, może się to sprawdzi w przystawce, jeśli zwiększy ciśnienie, bo ciśnienie było, natomiast no powiem szczerze, to słabo zaczęło podnosić, podnosiło, podnosiło i nagle kaput. Nie za mocno trzeba było mu wspomóc. Myślę, że to pomoże, ponieważ kręcąc tym wałkiem tutaj wyjściowym, zalewając otwór zalewowy, czyli ssący, zaczęło mi przerzucać olej między jednymi a drugimi uszczelniaczami i to dla mnie był taki pomysł, że jednak ta nieszczelność tutaj między tymi zębami, tymi uszczelniaczami, jak zwał, tak zwał, ja się nie znam w fachowych nazwach, po prostu była zbyt mała, to się podtarło, a widać tu podłechtanie, podtarcie i być może, że to coś pomoże. Na rok, na dwa, na trzy, a może na dłużej. Tego nie wiem. Próbuję, tym się bawię, tym się dzielę. Ślijcie opinię, bo po prostu się na tym nie znam.
Natomiast no była potrzeba chwili. Mnóstwo roboty, bo powiem szczerze, o 40 chyba jeden igiełek idzie na jedno, tak 41, 82 idzie na jedno, czyli razy 4, mnóstwo osadzenia, bawienia się, pierścienie tutaj między jedną rzędem igiełek drugim, plus pierścień ostateczny, który, no jest taka zabawa, powiem szczerze, mnóstwo zabawy, no ale powiem tak, chcę to spróbować, czy to coś pomoże, nie znając się na tym totalnie. Natomiast twierdzę jedno, że jeśli ktoś to zrobi, jeśli ktoś to złożył, jeśli coś się zużyło, no to trzeba coś nadłożyć i być może, że to będzie dalej działać. Nie wiem, co to za pompa. Powiem szczerze, nie wiem. Tutaj tylko taka jakaś tabliczka jest. O, 2018 rok, F, A, P Z, coś tam. Nie wiem, czy to jest oryginalne, czy coś. Nie wiem, totalnie nie wiem, nie znam się. Ślijcie opinię, subskrybujcie, dzielcie się swoimi informacjami bardzo chętnie. Przynajmniej pod tym względem chcę zyskać jakąś informację, bo czy to robię dobrze, czy to jest, czy to da ten efekt. Nie wiem, tym się akurat dzielę. Chcę uzyskać od kogoś, kto jest pompiarzem, fachowcem, jakiejś informacji, czy to będzie, nie wiem. No zejdzie mi chyba pewnie z 2 dni, żeby to zamontować, zobaczyć efekt. Natomiast potwierdzenie, chodzi mi o to, żeby potwierdził ktoś, czy ja to idę w dobrym kierunku, bo ja się całe życie uczę. Powiem szczerze i chcę się uczyć. Chcę się uczyć, a im więcej wiem, powiem szczerze, twierdzę, że dalej mało wiem. Taka prośba. Doradźcie, zopiniujcie, ale chcę opinii fachowców, którzy się na tym znają, nie sztucznej inteligencji. Dziękuję, pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentarzy, a powiem szczerze, w tym temacie bardzo mi na tym zależy, bo się po prostu na tym nie znam. Pozdrawiam.